Witajcie, dziś pokażę Wam, gdzie możecie obejrzeć film Bogowie. Otwieramy przeglądarkę, wpisujemy adres filmbase kropka p l. Niech się strona załaduje. Wyszukujemy film Bogowie. Otwieramy.
Mecenasem filmu Bogowie jest firma Polpharma.
Troszkę przewinę.
A gdzie jest docent Religa?
Fuzji Zbyszku. Pacjent ogrzany.
Szkoda.
Witkowskiego?
Nie. Od tego miasta. Została wpisana na listę.
Jestem zastępcą.
Czyli siła autorytetu. Dobrze, i teraz przycinasz.
Mężczyzna.
To wszystko na dziś. Dziękuję.